Cześć! Dzisiaj będziemy otwierać kolejne jajko z Psi Patrola. Ach, nie umiem tego jajka otworzyć, więc będę potrzebowała pomocy, czyli noża.
Lepiej nie róbcie tego sami w domu.
Sami nie. Ale ja mam tutaj przy sobie dobrych kamerzystów, więc najwyżej mi pomogą.
Zatamują krwotok.
I dźwiękowca.
Dokładnie. Takie fajne 3D.
Nie. Koraliki na bransoletkę.
Ciekawe co to jest. Jakieś małe figurki. Fajne jajko 3D. A to co? To coś do jedzenia. Chyba jakieś kulki. A to co? Aha, to chyba naklejka. No, musimy się troszeczkę poświęcić na odklejenie tej naklejki, o ile to naklejka. Tak, to naklejka. No dobrze. Możemy sobie ją gdzieś przykleić. Tylko gdzie? Nie będziemy zasłaniać naszej Skye. Więc nakleimy tu tą naklejkę. Niezbyt ładnie wygląda, bo jajko jest okrągłe, ale ważne, że jest. No i piękna figurka, którą możemy sobie postawić na półce. Sky. Ta figurka się nazywa Sky. To, co na obrazku było na zewnątrz, było i także w środku. A to są jadalne kuleczki. Wyglądają jak jakieś koraliki, ale gdy się przyjrzycie, widać w nich takie małe kropeczki. To znaczy, że są z czegoś zrobione.
Więc oglądajcie więcej filmików o Psim Patrolu i wpadajcie na więcej odcinków. Pa, pa! I pa!
Pa.
I pa!